Jak to jest, że wczoraj, myśląc o danym pomyśle, na przykład na siebie, wierzyłeś w niego, widziałeś sukces, a dzisiaj, gdy o nim myślisz, widzisz przeszkody i niepowodzenia? Zastanów się, jaki jest Twój stan i wibracja, czyli porównaj ogólny stopień samopoczucia wtedy i teraz, gdy pojawił się inny rodzaj myśli. W jakiej jesteś przestrzeni, a w jakiej byłeś, gdy widziałeś wszystko w jasnych barwach. I na koniec zastanów się, czy podzieliłeś się z kimś swoim pomysłem. Nie wszystko, co pojawi się w Twojej głowie, należy do Ciebie lub wynika z Ciebie. Sama obecność innych ludzi, przebywanie w innym miejscu lub poziom zadowolenia i radości może wpływać na Twoje postrzeganie rzeczy, planów, może również wpływać na jakość myśli i wiarę w sukces. Dlatego tak ważne jest dbanie o wysoką wibrację i o oczyszczanie siebie i swojej przestrzeni, aby właściwie się odnaleźć, która myśl jest podpowiedzią, a która ma nas tylko zniechęcić lub osłabić, który pomysł jest trafiony i będziemy go w stanie zrealizować, a który nie. Wystarczy nauczyć się korzystać ze skal duchowej mądrości Zbigniewa Jana Popko. Zachęcam Cię do rozpoczęcia nauki już dzisiaj. Zajrzyj do opisu.